Witajcie widzowie w kolejnym odcinku Kącika Inwestora. Tak jak co tydzień opowiemy sobie, co ostatnio działo się na giełdzie oraz jakie tutaj są moje osobiste prognozy dotyczące nadchodzącego tygodnia. Tak, przechodząc do początku, przyjrzyjmy się nieco amerykańskiej gospodarce, którą reprezentuje U S pięćset. No, jak mogliście zauważyć, na początku tygodnia była taka raczej tendencja, tendencja bardziej spadkowa, aczkolwiek później, jak się okazało, że wiecie, decyzje Trumpa, zaczął się dogadywać z innymi, tu nagle weszło jakieś, no nazwijmy to, troszkę lepsze podejście do tego tematu chińskiego, to gospodarka amerykańska już te, od tego najniższego punktu odbiła w górę o osiem procent, no co jest dość liczbą, aczkolwiek na następny tydzień, jak się tak temu, wiecie, bardziej przyjrzymy, no wciąż jednak brakuje trochę do tych rekordów, nazwijmy tego. I tak naprawdę zobaczymy, co Trump powie. Teoretycznie amerykańska gospodarka dalej może trochę rosnąć, aczkolwiek tutaj bardziej się też trzeba przyjrzeć na to, czy po prostu wynik tego wzrostu to nie jest też, wiecie, takie zadowolenie, że wszyscy zaczęli myśleć, że sytuacja się już uspokaja i czy zaraz nie przyjdzie nam, wiecie, taki moment retestu, aczkolwiek to są akcje firm, tutaj retest nie działa tak samo dokładnie jak na surowcach. Ja bym się tutaj bardziej przyglądał, że możliwy jest spadek jak najbardziej do tego poziomu pięć tysięcy trzysta około lub ewentualnie przebicie tej kolejnych progów i wzrost nawet tutaj do tych wyżyn pięć tysięcy siedemset, pięć tysięcy osiemset. Następny tydzień będzie nieco krótszy, ze względu na to, że jak wiecie, zbliżają się te, te święta majowe, w niektórych krajach są to dni wolne i wtedy także y, ichniejsze banki i giełdy nie pracują. Dlatego godziny otwarcia niektórych surowców czy akcji firmy mogą być nieco inne. Dlatego zwróćcie na to uwagę, jeśli będziecie czymś handlować, możecie sobie zawsze przy-, sprawdzić tutaj w przypadku X T B na instrumencie, w których godzinach jest otwarty w danym dniu. Oni to aktualizują na bieżąco i możecie być tego pewni. Przechodząc do naszego pierwszego surowca, jakim jest Oil W T I, no tutaj jak najbardziej widzieliście, były te próby odbicia tego progu sześćdziesiąt pięć. No tutaj co prawda, tu akurat w tym momencie tutaj wyszło te, nazwijmy to, dogadywanie się Trumpa z Chinami oraz był raport zapasów ropy w U S, w U S A. No taki średni on był, powiedzmy, tak, że praktycznie prognozy możemy powiedzieć, że prawie się sprawdziły, dlatego tutaj nie możemy zauważyć jakiejś większej reakcji. Tu większą reakcją było to, wiecie, tutaj dogadywanie się z Chinami, w międzyczasie te rozmowy z, z Iranem. Tak naprawdę ten poziom sześćdziesięciu trzech dolarów, no symbolizuje nam jedno, że w następnym tygodniu raczej, jeśli nic poważniejszego się nie wydarzy, tutaj ropa według mnie będzie w granicach powiedzmy sześćdziesiąt jeden do sześćdziesięciu pięciu. Będą oczy-, będą na pewno próby przebicia tutaj tego punktu sześćdziesięciu pięciu, żeby wrócić na te poziomy powyżej, ponieważ sześćdziesiąt pięć dolarów to jest taki próg opłacalności wydobycia dla takich mniejszych producentów ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych, że tak naprawdę tutaj na tym poziomie sześćdziesięciu trzech, no niby, wiecie, no zarabiają, ale to są grosze, że tak naprawdę to wydobycie Wydobycie jest opłacalne i magazynowanie tej ropy, ale nie jej sprzedaż. Bo jak wiecie, no każdy chce jak najwięcej zarobić. Dlatego możemy się spodziewać w przypadku spadku ceny, będziemy mogli się spodziewać wtedy zmniejszenia wydobycia ropy w Stanach Zjednoczonych, a tym samym dopiero na następne tygodnie możliwe próby odbicia. Póki co na następny tydzień ja tak przypuszczam taki próg, no powiedzmy na te sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt, czyli ta dolna granica yy, tutaj ostatnich takich prób odbicia w dół. I tutaj ta górna, czyli powiedzmy te sześćdziesiąt pięć. Myślę, że mniej więcej tak poniedziałek, środa, w tych dniach będzie w tych granicach ropa oscylować. Oczywiście wszystko może się zmienić w przypadku wprowadzenia jakiejś nowej polityki Trumpa, jakby coś powiedział, oraz przede wszystkim raport zapasów ropy w Stanach Zjednoczonych. Przechodząc do naszego następnego surowca, jakim jest natgaz, no jak możecie zauważyć tutaj, no zgodnie z tym, co ja wam mówię już od tygodni, tutaj z jednym małym wyjątkiem, to był nagły wzrost, ze względu, o, to była wtedy polityka Trumpa, jest taki, wiecie, no, stały spadek w dół, już od tamtych szczytów, już nawet nie tych szczytów, jeszcze wyżej to było, jest na poziomie trzy kropka sto trzydzieści jeden. Mogliśmy tutaj w ostatnim czasie zauważyć te próby zejścia poniżej tego progu trzy zero i jak najbardziej myślę, że to będzie realne, ze względu na to, że no mimo wszystko pogoda na całym świecie jest już coraz cieplejsza, tutaj zużycie gazu spada. Do tego ta gospodarka Stanów Zjednoczonych, no przez to, że nieco spadła, zmniejszyła się jej, jej, jej produkcja i zapotrzebowanie na energię, więc elektrownie gazowe będą zużywały go mniej, więc będzie go, wiecie, więcej na rynku, a co za tym idzie, cena gazu powinna zacząć spadać jeszcze bardziej. Yy, istnieje możliwość odbicia ze względu tutaj na ten jeden większy spadek. Istnieje próba, możliwa próba jeszcze retestu tego spadku i tutaj tego gapu. Aczkolwiek nie spodziewałbym się tego, tego na zbyt dużym poziomie. Maksymalnie tutaj przewiduję poziom wzrostu do trzy dwieście pięćdziesiąt, coś koło tego bym powiedział. Maksymalnie trzy trzysta. Bardziej bym się spodziewał tutaj już kolejnych prób tej walki o odbicie tej ceny w dół poniżej trzy, progu trzy zero, ale pamiętajcie, to są tylko moje prognozy. Jaką podejmiecie de- ostateczną decyzję, to już jest wasza sprawa. Ja tutaj tylko analizuję obecną sytuację na rynku, przeczytam sobie raporty i wyciągam sobie z nich własne wnioski. Przechodząc do naszego następnego surowca, jakim jest kakao, jak mogliście zauważyć tutaj w ostatnich dniach ono było raczej takie stabilne jak na kakao, nazwijmy to. Tutaj możemy zauważyć już taką tendencję wzrostową do progu dziewięć czterysta. Może to nam sugerować, jeśli w przypadku mm, początku następnego tygodnia nie odbędą się jakieś spadki w dół, może, może nam to sugerować próbę odbicia tutaj tego progu wcześniejszego dziesięć tysięcy. I jak najbardziej myślę, że to jest coś realnego ze względu na to, że właśnie ta gospodarka Stanów Zjednoczonych póki co pobudza się dodatkowo, a jak dobrze wiemy, w związku z tym idą także miejsca pracy, tutaj wiecie, no sprzedaż i wszystko, wszystko rośnie, więc zapotrzebowanie na niektóre surowce także wzrasta, w tym wypadku kakao. Aczkolwiek tutaj bym się jeszcze zastanawiał, bo jak dobrze wiecie, I jak gospodarka Stanów będzie wyglądała w poniedziałek, to też nam nieco więcej pokaże, bo jeśli zauważymy nagle, wiecie, spadek albo Trump coś dziwnego ogłosi, wtedy jak najbardziej pamiętajcie, że wciąż są te możliwe spadki, aczkolwiek spadek ja tutaj przewiduję maksymalnie do poziomu, myślę, tych no poniżej dziewięciu tysięcy na pewno, tutaj no spadek czterysta na kakale w związku z jakąś jedną decyzją nie jest czymś niezwykłym, więc tutaj spadek do poziomu nawet osiem i pół, jakby coś poważniejszego się wydarzyło, aczkolwiek ja myślę bardziej tutaj, no nazwijmy to optymistycznie, ponieważ ja jestem tutaj za wzrostem tych cen kakao, bo to ładnie na spadkach można się dorobić, ale myślę, raczej tutaj przewiduję wzrost poniżej tego progu dziesięć tysięcy na kakale w następnym tygodniu. Przechodzę do naszego następnego surowca, jakim jest złoto. No tutaj gratuluję, kto sobie dorobił. Mówiłem, że będzie walka o ten próg trzy i pół. Oczywiście po tym spotkał nas jeden wielki retest ze względu na tym, co, co Trump po prostu poogłaszał, co się działo, jak ta sytuacja na świecie wyglądała, jak gospodarka światowa wzrosła, bodajże w WIG dwadzieścia, nasz polski WIG nawet bił rekordy swojej wyceny. No, powiem tak, dość niesamowity taki zwrot akcji, że praktycznie cały ten czterodniowy wzrost stąd tutaj, co, no w jeden dzień praktycznie, no dwa dni powiedzmy, został usunięty. W ten sposób powiedzmy. A przepraszam, to nie był czterodniowy wzrost, tylko też dwudniowy, tylko po prostu tutaj zahaczyło mi jeszcze o to. Wracając, co dalej z ceną złota? Obecnie jest wyceniona na trzy tysiące trzysta. Czytałem wiele raportów i powiem wam tak, obecnie tak naprawdę nikt do końca nie jest pewny, co dalej z ceną złota się stanie. Są dwa scenariusze. Jeden to jest, że spadek aż do poziomu trzy tysiące, oczywiście w przeciągu paru tygodni, może miesięcy. Drugi wzrost do poziomu cztery tysiące. No, powiem wam tak, ja tutaj bardziej myślę, że póki co jeszcze Trump się nie dogaduje ze wszystkimi. Trzeba spojrzeć na tą cenę złota nieco z takiej perspektywy wróżenia z fusów. Czy się dogada, czy nie dogada? Ja myślę, nie dogada się tak szybko, zwłaszcza dlatego, że to nie tylko zależy od tego, co on chce, jeszcze od tego, co inne kraje na to powiedzą. Dlatego myślę, jak najbardziej kolejna próba walki o trzy i pół będzie możliwa. Aczkolwiek tutaj musicie zwrócić uwagę, czy złoto jakieś gwałtownie nie spadnie poniżej poziomu trzy tysiące trzysta, ponieważ to otwiera spadki do poziomu trzy tysiące dwieście, a nawet trzy tysiące sto pięćdziesiąt. I dlatego jeśli inwestujecie w złoto, w następnym tygodniu radzę wam je prawie cały czas obserwować, zwłaszcza jeśli cokolwiek zainwestujecie. Ustawiajcie sobie, wiecie, te take profit, stop loss, żeby być nieco bezpieczniej, żeby wasz cały majątek tutaj zainwestowany po prostu nie zniknął. Przechodząc do naszego ostatniego surowca, jakim jest mój ulubiony cukier, no jak mogliście zauważyć, była tendencja spadkowa, potem takie lekkie zawahanie na rynku, ale ogólnie wygląda to na nieco bardziej tendencję wzrostową, aczkolwiek tutaj ta ostatnia piątkowa świeca wzrostu jest w taki sposób przedstawiona, że nie było tutaj retestu, dlatego myślę, że cena cukru otworzy się na innym poziomie, na znacząco, albo otworzy się gdzieś tutaj, jeśli będzie próba kontynuowania wzrostów, albo zrobi taki retest cenowy w dół, czyli około w tym miejscu, po czym możliwość będzie ponownego wzrostu. Raczej bym tutaj się skupił na tym, jak będzie wyglądała w poniedziałek gospodarka Stanów Zjednoczonych. Jeśli utrzyma się na tym samym poziomie lub będzie rosła, ewentualnie minimalny spadek, wtedy raczej cena cukru będzie rosła. W przypadku jakichś większych spadków gospodarki U S A raczej możemy się spodziewać tutaj spad-, spadku cen cukru, ze względu na to, że tak nie kojarzę, jak przeglądają, żeby jakieś ważne informacje o cukrze miały się pojawić w następnym tygodniu, zwłaszcza na początku jego. Dlatego tutaj raczej myślę, że cukier będzie kontynuował swoją tendencję wzrostową, może do takiego poziomu dziewięćset. Ewentualnie spadki jak najbardziej są jak zawsze możliwe, ale tutaj raczej takich większych nie przewiduję, maksymalnie tutaj te siedemnaście pięćdziesiąt. Dlatego tak, cukier może wydawać się w następnym tygodniu nieco nudniejszy, ale pamiętajcie, trzeba się przyglądać wszystkim wiadomościom, ponieważ niektóre surowce są powiązane w taki sposób z niektórymi rzeczami, że trudno sobie to wyobrazić, ale to jakoś działa. Dobrze widzowie, dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam do subskrypcji kanału oraz do polubienia tego filmiku. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach śmiało. Dzisiaj był z wami Sąsiad. Żegnajcie.